Nowy pawilon gastronomiczny powstaje w pobliżu miejsca, w którym kilka lat temu znajdowała się budka z lodami. W zeszłym roku miasto ogłosiło przetarg na dzierżawę tego terenu.
Tak naprawdę dyskusja o tym, że Skwer Pionierów jest miejscem, gdzie mógłby się znaleźć taki punkt, w którym będzie można wypić na przykład kawę, ta, ta, taka dyskusja toczyła się już od dawna. W lutym odbył się przetarg, wystartował jeden oferent, umowa została zawarta na trzy lata. Do kasy miasta rocznie trafi trzydzieści sześć tysięcy i sto złotych netto, czyli do tego jeszcze dojdzie podatek V A T.
Choć ogłoszenie o przetargu było zamieszczone na biuletynie Urzędu Miasta, radna Zielińska poinformowała, że wielu lokalnych przedsiębiorców nie wiedziało, że planowany był przetarg tego terenu.
My mamy kilku przedsiębiorców lokalnych, producentów lodów, bo kawiarnia to nie tylko ciasto i kawa, ale przede wszystkim lody i dzisiaj oni są bardzo mocno rozgoryczeni, że o tym fakcie nic nie wiedzieli. Ja mam takie spotkania z przedsiębiorcami i um, to oczywiście ja się zgodzę z tym, że urząd dopełnił wszelkich swoich formalności, wywiesił ogłoszenie na B I P i na tablicy ogłoszeń przed urzędem, więc e, tą najprostszą drogę wybrał. Natomiast ja zawsze powtarzam, że wyślijmy to zaproszenie, bo mamy kilku takich przedsiębiorców być może, albo kilkunastu. To nie jest dużo pracy dla urzędnika wysłać zaproszenie albo informację o takim przetargu.
Według Artura Dąbkowskiego każdy zainteresowany mógł wejść na stronę biuletynu urzędu i wziąć udział w przetargu.
Ludzie, którzy chcą tam inwestować, interesują się tym. Każdy z nas zerka na ten B I P i, i sprawdza, tym bardziej jak jest przedsiębiorcą i ma jakieś zamiary się rozwijać czy inwestować. Oczywiście y, informacji jest zawsze za mało. Nie wiem, widziałem inne miasta, które wychodziły już tak bardzo naprzeciw, że w tym miejscu, na tym placu, w którym, które chciały wydzierżawić na coś, stawiały wielki billboard, że teren do wydzierżawienia, otwieramy przetarg za sześć tygodni, zainteresowanych prosimy o kontakt. I to jest kwestia kosztu kilku tysięcy złotych, żeby taki billboard postawić w miejscach, które miasto chce wydzierżawić.
Dzierżawca zobowiązany jest wykonać na własny koszt przyłącze energetyczne i wodno-kanalizacyjne oraz dokonać uzgodnień w tym zakresie. Wykonanie niezbędnych przyłączeń nie może powodować uszkodzeń drzew i krzewów na przyległych terenach zielonych.
Kiedy ten pawilon będzie gotowy i będzie już działał?
No teraz wszystko zależy od samego dzierżawcy, kiedy planuje jego uruchomienie i kiedy pozwolą mu na to obostrzenia nałożone w związku z panującym stanem epidemii.